Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Wedrussa Polska. Dzisiaj dalej idziemy z tymi tłumaczeniami z książki Stefana Berndta odnośnie Aloisa Irlmaiera. Jesteśmy na sobie na stronie sto dwudziestej drugiej i co ja tutaj widzę? Czas ataku lipiec, myślnik, początek sierpnia. E, tłumaczenie, kiedy zboże dojrzeje, wybuchnie kolejna wielka wojna. I to są słowa zanotowane w gazecie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. To są słowa Aloisa Irlmaiera. Dobrze. Kto by chciał się dowiedzieć, kim Alois Irlmaier był, to zapraszam do pierwszych z serii właśnie naszych takich rozkmin <laughs> odnośnie jego przepowiedni, do tych pierwszych filmów. Można znaleźć je w, tutaj, jak wejdziecie sobie na, na mój kanał Wedrussa Polska, to on ma swoją playlistę. Nazywa się Alois Irlmaier i tam od początku, czyli od pierwszego, od pierwszego mm, filmu jak najbardziej zapraszam, posłuchajcie sobie. Dobrze. Okej. Czyli ustalmy jedną rzecz. Alois Irlmaier praktycznie <laughs> nie mylił się co do swoich przeczuć. Alois Irlmaier nabył, dostał te zdolności, te umiejętności po urazie głowy czaszki, czyli być może odblokowała mu się jakaś antenka, <laughs> albo za-, zaczął te przekazy lepiej e, transmitować wewnątrz siebie i odczytywać. Cały czas jesteśmy przy, e, przy tych jego przepowiedniach dotyczących, najbardziej nas to interesuje, bo te wszystkie, które do tej pory się zdarzyły, no po prostu już minęły. Czyli i euro, które zostało wprowadzone do Niemiec, bo to był Niemiec, więc, y, który żył w Bawarii. On opowiadał Niemcom o Niemcach, generalnie o losie Niemiec i całego świata, ale jak najbardziej radził Niemcom, co robić. Tak? Więc tutaj mamy Um, takie, można powiedzieć, lokalne, ale rozpływające się na większy obszar przepowiednie. Dobrze. On widział wojnę. Widział wojnę po drugiej wojnie światowej. Widział kolejną wojnę. I ta wojna, według niego, miała się zdarzyć, kiedy chronologicznie nastąpiły, nastąpiło parę tak zwanych kroków, stepów, jak ja to mówię, parę rzeczy, które się miały zdarzyć, zdarzyć. I on mówił o, i teraz nie, nie idę tym, tym tropem po kolei, ale mniej więcej, co mówił? A teraz przypominam sobie po prostu, co wam czytałam. Mówił o e, wielkich zamieszkach w mieście z wieżą żelazną, czyli mówił o Francji. Twierdził też, że we Francji te zamieszki po prostu wybuchną ze względu na to, że ludzie będą niezadowoleni. Niezadowoleni, czyli sami mieszkańcy wywołają y, zamieszki. Mówił o wielkim finansowym um, krachu giełdowym, o, problemie, o problemach, o tym, co jeszcze, tego, czego jeszcze tak naprawdę, co nas jeszcze nie doświadczyło, a co się zbliża, bo wszyscy o tym mówią, nie, nie są jasnowidzami, <laughs> tylko są analitykami finansowymi, więc to jak najbardziej on o tym już mówił, zanim umarł. W pięćdziesiątym dziewiątym roku umarł. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Dobra, ale wracamy do tej książki, czyli strona sto dwudziesta druga. I jak byk, <laughs> napis, tytuł, czas ataku, lipiec, początek sierpnia. Zamieszczę za chwilkę Wam taką tabelkę, gdzie autor, czyli ten Stefan Berndt, porównał mm, kilkunastu wieszczów, kilkunastu jasnowidzów e, niemieckich w większości, no i razem z Nostradamusem oczywiście na, na czele, kiedy e, oni wyrokowali początek tej trzeciej wojny. Bardzo wiele osób, a właściwie praktycznie wszystkie, e, wskazywali na czas letni. I to też ciekawo, taka ciekawostka, nie? Dobra, czyli e, Irlmaier mówił tak, kiedy zboże dojrzeje, wybuchnie kolejna wielka wojna. Dokładnie, to było napisane w Monachium Merkur osiemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku na stronie czwartej. Zboże zbierane jest w środku lata. Znaczenie powyższej wypowiedzi Irlmaiera staje się jasne dopiero w kontekście innych proroctw. Nawet przy tak szczególnych i szczegółowych informacjach możliwe jest zawężenie ram czasowych zbiorów zbóż do zbiorów pszenicy na przykład. W latach normalnych w Europie Środkowej zbiory pszenicy odbywają się pod koniec lipca, na początku sierpnia.
Jednakże w przypadku wczesnej wiosny, a tak się przewiduje, termin ten może wystąpić nieco wcześniej. Zgodność między różnymi jasnowidzami i przepowiedniami co do pory roku, w której wybucha wojna, jest tak duża i patrz na trzy strony dalej, ja za chwilkę, za, za chwileczkę Wam tą stronę wrzucę i to będzie strona y, oryginalna niemiecka i z przetłumaczeniem googlowym, że wątpienie w czas wybuchu wojny tak naprawdę oznacza zasadnicze wątpienie w istnienie zdolności jasnowidzenia. Punkt stały na przełomie lipca i sierpnia lub nieco wcześniej, patrz poniżej, ma duże znaczenie psychologiczne, ponieważ oznaczałoby to, że trzecia wojna światowa nie mogłaby wybuchnąć w każdej chwili. Dałoby nam to chronologiczny punkt zwrotny, dzięki któremu moglibyśmy cofnąć się w czasie i dokładniej umiejscowić inne znaki. Dotyczy to między innymi niepokojów społecznych, które miały miejsce bezpośrednio przed atakiem rosyjskim, jak również kryzysu gospodarczego, który poprzedziłby te niepokoje. Można zatem założyć, że związany z tym kryzys gospodarczy nasiliłby się na tyle w okresie poprzedzającym, że na początku lata roku X wybuchłyby zamieszki w Europie lub że zaczęłyby się pojawiać niepokoje. Byłoby zatem bardzo uspokajające, gdybyśmy mogli w stu procentach polegać na stałym punkcie, na przykład koniec lipca, początek sierpnia. Należy zapisać wszystkie istotne cytaty i dokładnie je przeanalizować. Uczyniłem to już w, przy-, w, w przypadku innych jasnowidzów i przepowiedni. Patrz, strona sto dwadzieścia pięć. Mhm. Ale nawet w przypadku Irlmaiera warto bliżej przestudiować konkretne wypowiedni, wyp-, przepowiednie. A mówił on tak. Kiedy buki w lesie bawarskim stają się czerwone, wtedy wszystko zaczyna się dziać. To było Zukunft. Aha, dobra, to było e, Przyszłość Zachodu, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok, strona sto osiemdziesiąta piąta. No. To sprawy się komplikują. Gdy widzisz czerwone liście, automatycznie myślisz o jesieni. Brzmi więc tak, jakby wojna miała wybuchnąć dopiero jesienią. Opadanie liści jest jednak w dużej mierze zależne od pogody. Rekordowe lato dwa tysiące trzeciego roku przyniosło opadnięcie liści buka w części Frankonii, położonych niedaleko właśnie Lasu Bawarskiego, około dwa miesiące wcześniej niż zwykle. A cytuję źródło z internetu.
Na przykład w dwa tysiące czternastym roku mieliśmy piękną pogodę, to była piękna wiosna i mówiono, że natura będzie miała przewagę trzech, teraz momencik, muszę dalej, mhm, trzech tygodni, czyli tak jakby do przodu. Jednakże w czasie żniw nastąpiło pewne opóźnienie ze względu na mokrą i pochmurną pogodę. W sierpniu w roku dwa tysiące trzecim, bo w sierpniu, bo ta książka była wcześniej napisana, to jest kolejne wydanie. I w sierpniu ubiegłego roku było napisane, mhm, przypis od, od um, autora, w dwa tysiące trzecim roku to było. Buki, buki na stacjach klimatycznych lasów Dolnej i Środkowej Frankonii zrzuciły również znacznie więcej liści niż zwykle latem. W ubiegłym roku opadanie liści, czyli w tym dwa tysiące trzecim, na leśnej stacji klimatycznej Bad Brückenau rozpoczęło się około dwa miesiące wcześniej niż zwykle. Czyli to jest, widzicie, to nie jest tak powiedziane, że <laughs> przyroda zawsze w tym samym momencie reaguje w ten sam sposób. Już w sierpniu około jedna trzecia wszystkich liści buka opadła przedwcześnie. Tutaj opad ściółki rozpoczął się na początku września, czyli o dobry miesiąc za wcześnie. Dobra, i to jest wzięte z internetu, jest podana strona internetowa, skąd to się tutaj wzięło, czyli poparte jest źródłem. Należy zwrócić uwagę, że w tym przypadku mówimy o opadaniu liści, a dokładniej o ich rozrzucaniu, a nie jak w pracy Irlmaiera o początku przebarwienia. Irlmaier odwołuje się zatem do jeszcze wcześniejszego momentu w czasie. Jeśli rok wojenny jest wyjątkowo suchy, liście buka lub buka zwyczajnego mogą zacząć zmieniać kolor już na początku sierpnia. Uwrażliwiony tą informacją w sierpniu i we wrześniu dwa tysiące ósmego roku zaobserwowałem, że liście buków w południowo-wschodniej Bawarii zaczęły zmieniać kolor. Rezultat? Czas trwania i intensywność przebarwień liści buka mogą się znacznie różnić w zależności od lokalizacji. Pod koniec września znalazłem buki rosnące w odległości mniejszej niż dwieście metrów od siebie. Niektóre były praktycznie wciąż zupełnie zielone. Inne miały już dziesięć procent całkowicie żółto-brązowych lub brązowych liści na gałęziach i straciły już sporą część liści. W tym kontekście pomocne jest kolejne stwierdzenie Irlmaiera. Yy, mm, powiedział tak.
On powiedział tak, ale nie otwiera, nie otwieraj okna przez siedemdziesiąt dwie godziny. Rzeki będą miały tak mało wody, że łatwo będzie przez nie przejść. Wiatr pędzi chmury śmierci na wschód. I to było spojrzenie w przyszłość. Blick in die Zukunft z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku ze strony sto dziesięć. Trzydniowe ciemności. Hmm, tutaj musimy spojrzeć na stronę dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, do której pójdziemy niebawem. Trzydniowe ciemności i wyschnięcie rzek można się, można się tego spodziewać w październiku, listopadzie. Wyschnięte rzeki i wczesne, wcześniej więdnące liście idealnie do siebie pasują. Płytkie rzeki w roku wojny prognozuje również inne bardzo dobre źródło ze środkowej Europy. Yy, dobra, gdzie to, gdzie to mamy tutaj inne źródełko. A co to za źródełko? A, Feldpostbriefe z tysiąc dziewięćset czternastego roku z kolei, tak, w którym opisano Francuza obdarzonego niezwykłymi zdolnościami jasnowidzenia. Czytamy. W trzecim przypadku Rosja ma dokonać inwazji na Niemcy. Wszystko aż do Dunaju zostanie zrównane z ziemią i zniszczone. Rzeki są tak płytkie, że nie trzeba już budować mostów, aby je przekroczyć. To był drugi list wysłany pocztą terenową trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. Mhm. To było wydrukowane, ok, w Old News in New Times. A sprawdzimy. Na stronie czterysta siódmej. Na amerykański przetłumaczyło. Tekst ten opublikowano po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w pismach misyjnych klasztoru świętego, świętej Otylii w pobliżu Monachium. Poniżej cytat Irlmaiera, który już cytowałem. W tym kontekście chciałbym jednak jeszcze raz krótko omówić tę kwestię, gdyż warto ją wyjaśnić. I zro-, zrobił to wierszem. Powiedział, że gdy liście zmienią kolor, nie może to być ani jesienią, ani wiosną. Widzę coś białego na drzewach, ale to mogą być kwiaty, a nie śnieg. Latem nie jest tak. Ciekawostka, nie? Takie coś powiedział. Co prawda nam się to nie wierszuje, to nie ma żadnego rymu tutaj.
Altbayerische Heimatpost dwudziestego, dwudziestego nowembra, to jest listopad, dwudziestego listopada na stronie ósmej. Irlmaier odpowiedział, op-, opowiedział w ten sposób na pytanie właśnie Altbayerische Heimatpost o czas wielkiego zmywania, bo on o tym mówił, wielkie zmywanie, to jest czas wielkiego zmywania, ta trzecia wojna. Co mogło oznaczać wojnę? Mhm. Trzy dni ciemności, a nawet jedno i drugie. Ten fragment jest w każdym razie mylący, ponieważ sugeruje, że wiosną liście zmieniają kolor i mogą stać się białe. Co więcej, cytat pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Można więc założyć, że Irlmaier wyraził się tak niejasno, ponieważ jeszcze nie, nie zrozumiał dostatecznie dokładnie tego szczegółu. Krótko mówiąc, tu jest środek lata. Tam wydaje się, że jest to jesień, a nawet i wiosna. I już jesteś zdezorientowany. Na szczęście istnieje cytat Irlmaiera, który wyjaśnia to pozorne zamieszanie. Cudzysłów. Kłos kukurydzy i zamknięcie cudzysłowia. Słyszę, jak opisuje je Irlmaier. Stoją wysoko na łodydze. Liście na drzewach zaczynają już brązowieć. Wtedy dochodzi do trzeciego morderstwa. Po trzecim morderstwie wszystko się zaczyna. Cały obszar między Dunajem a Renem spowity jest dymem. Atakują trzema pancernymi klinami. Ze wschodu na zachód, od Berlina po Nizinę Czeską. I tu znów cytat Irlmaiera z początku. Kiedy zboże dojrzeje, wybuchnie kolejna wielka wojna. Okej. Czy możemy być teraz na sto procent pewni, że trzecia wojna światowa jest w ogóle, jeśli w ogóle wybuchnie, wybuchnie w czasie żniw, czyli od lipca do początku sierpnia? No, no nie, no, z proroctw możemy wyprowadzić tylko największy wspólny mianownik, pisze autor. I w tym przypadku jest to rzeczywiście bardzo jasne. I tutaj teraz zerknijcie sobie na, na tą tabelkę, którą autor skonstruował, stworzył, gdzie przedstawieni są y, widzący, jasnowidzący, przepowiadający, prorocy, jak chcecie, tak sobie nazwijcie. W każdym razie mamy tak, na pierwszym miejscu tej tabelki jest Nostradamus. W roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym, tutaj mamy, jaki miał, jakiego do, dokonał sformułowania, co powiedział i jaki był sens. On był z Francji. To jest jeszcze kraj i terytorium, skąd pochodzili ci Ludzie. No więc on powiedział, że to będzie po wiośnie. Tak? Tutaj jest, są informacje o porze roku wybuchu wojny z odpowiednich europejskich przepowiedni. Więc Nostradamus stwierdził, że to po wiośnie. Okej. Okay. Tutaj więc zaznaczony jest marzec, kwiecień, e, maj, czerwiec, lipiec, sierpień powinno być maj. Dobra. Pod numerem dwa tutaj było jakieś pytanie Bejkirch. My nie znamy tych ludzi, to są, mówię, yy, Niemcy, Moguncja, lasy, to są generalnie Niemcy, tak? Tutaj akurat Nostradamus z Francji. Francja blisko Niemiec, w związku z czym wzięli Nostradamusa. Mamy jeszcze jakiegoś, yy, tak, i z Austrii, ale generalnie są z Niemiec ci ludzie, więc nie znamy tego pod numerem dwa. Ale on w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku też powiedział, że sformułował, że będzie to lipiec, sierpień. Yy, dobra, ktoś tam w tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku, w czasie kwitnienia kukurydzy w Moguncji, z Moguncji mówił. Yy, pod numerem czwartym w tysiąc siedemset pierwszym roku ktoś powiedział, kiedy kłos całkowicie, kiedy kłosy całkowicie się zginają. W tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku ktoś widział wielką wojnę, kiedy na żniwa pszenicy będzie, tak? W, w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku inna osoba mówiła, że po zbożu, przed zbiorem owsa. To w Westfalii ktoś. Później pod numerem siódmym po zbiorze pszenicy przed zbiorem owsa, tak? Potem ktoś w tysiąc dziewięćset siódmym roku mówił koniec lipca lub początek sierpnia. To z Norwegii. Później w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku od czerwca. Od czerwca. Później w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku ktoś mówił w pochmurny, wilgotny dzień. No, no, to takie, takich dni mamy dużo. Potem ktoś powiedział w pięćdziesiątym pierwszym, późne lato, dojrzałe ziarno. No i mamy Irlmaiera pod numerem dwunastym w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku powiedział, kiedy ziarno dojrzeje. On był z Bawarii. W trzynastym, pod trzynastką w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku ktoś powiedział, że po zbiorze pszenicy przed zbiorem owca. Znowu, nie? W, pod, tak, czternastka, rok pięćdziesiąty dziewiąty, wczesne lato, pogoda wcześniej, taka wcześniejsza pogoda, czyli wcześniej ciepło, może tak. Pod koniec lipca ktoś mówił, inna osoba, siedemdziesiąty piąty, w siedemdziesiątym piątym, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku jakaś Karina mówiła, że to będzie sierpień. Słuchajcie, jest tego naprawdę yy, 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 bardzo dużo i widać, że no, nakładają się, jakby nie było, te przewidywania na siebie, tak lipiec, sierpień, lipiec, sierpień, <laughs> więc tutaj jakby zrobić taką odpowiednią odpowiednią y, nakładkę i spra- spra- faktycznie sprawdzić to wszystko, to można byłoby zauważyć, że jest to, są to ciepłe miesiące, ciepłe miesiące. Wiadomo, że do takich działań wybiera się miesiące pełne słońca, kiedy suche są, małe, niskie są rzeki, kiedy ziemia jest w miarę twarda i stabilna, gdzie ciężki sprzęt nie ugrzęźnie, jeżeli mówimy o takich, yy, takich naziemnych oczywiście rzeczach. Yy, no, wiadomo, że zmieniają się, yy, <laughs> wiecie, no, o czym my tu będziemy rozmawiać? Chyba każdy normalny, kto potrafi sobie wyobrazić, że to, co nam się pokazuje w telewizji, to są już przeżytki, jeżeli chodzi o, o sprzęty wojskowe, że oni dysponują całkiem zupełnie inną klasą y, sprzętu wojskowego, scyfryzowaną, bardziej y, delikatną, lekką, podłączoną do sztucznej inteligencji. To, co nam się pokazuje, to jest utylizacja tego wszystkiego. Aczkolwiek trzeba gdzieś to zutylizować, w związku z czym na pewno wy-, wybrałoby się ciepłe dni. Dobrze, to, taka, to taki przerywnik, czyli dodajemy dodatkowe informacje, mamy tutaj dla, dla Was. Po przetłumaczeniu, tak na szybko, jak widzicie, Google tłumaczy no, tragicznie. Natomiast można było tylko zerknąć tak szybko na tą, na tą, po niemiecku lepiej chyba to wygląda. Jeszcze wrzucę tą niemiecką tutaj na chwilę, żebyście mogli zobaczyć tą tabelkę. No, także taka, taka ciekawostka, taka ciekawostka odnośnie czasu, kiedy to się może wydarzyć. Zawsze interesuje ludzi kiedy, kiedy. A tutaj proszę bardzo, Stefan Berndt zrobił taką, takie zestawienie, nawet y, połakomił się o to, żeby jeszcze przepatrzeć wielu innych jasnowidzów, jasnowidzących, czujących bardziej przez ten okres, można powiedzieć, od no, tysiąc pięćsetnego roku aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, no jest tego sporo. Tutaj mamy szesnaście osób plus te trzy, które prywatnie tam jeszcze dodatkowo na własną rękę też, też zaznał pewnych odpowiedzi. Także wiecie, no ciekawostka jest taka. Tu się na razie zatrzymam i kolejna, y, kolejny jutro filmik wrzucę.
Będą, o widzę, fajne mapki są. No, będzie do, coraz ciekawiej się widzę robi, bo <laughs> coraz więcej e, takiej rozkminy, no można powiedzieć, profesjonalnie to to zrobił. Muszę przyznać, że Stefan się tutaj napracował w tej książce. Okej. E, mam nadzieję, że po świętach jesteście już wyprostowani, przygotowani <laughs> do słuchania tych filmów i do tego, żeby jednak wziąć pod uwagę, to nie jest straszenie, absolutnie, żadne, aczkolwiek warto przemyśleć, przemyśleć, posłuchać, może połączyć kropki jedno z drugim.
No właśnie, właśnie, połączyć te kropki. To łączmy kropki, słuchajmy się nawzajem i wspierajmy. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Do usłyszenia następnym razem.